Jestem we Lwowie na ulicy Czajkowskiego trzydzieści siedem, tak, teraz cyta-, Cytadelna, i rozmawiam z panią Beatą, która powie o tej restauracji.
Teraz Cytadelna, <laughs> nowa, na, nowa nazwa.
Bardzo proszę, kilka słów, żeby pani powiedziała.
Restauracja mieści się w kamienicy, która przed wojną należała do poetki z okresu Młodej Polski, Maryli Wolskiej. Maryla Wolska była córką Wandy Monet, ukochanej Artura Grottgera. Wanda Monet i Artur Grottger poznali się na balu u Strzelców Krakowych we Lwowie, gdzie było organizowane najlepsze bale w mieście. Była to wielka romantyczna miłość, niestety iście romantyczna, niespełniona. Wielka, tragiczna właśnie i nie było dane im być razem. Po śmierci Artura Grottgera Wanda Monet wychodzi za mąż za ich wspólnego przyjaciela Młodnickiego i z tego związku na świat przychodzi Maryla, późniejsza Wolska. Maryla, będąc młodą paną, zakochuje się w przemysłowcu naftowym, który, za którego właśnie wychodzi za mąż i gdy napomknęła mężowi, że chce mieć willę z dala od centrum Lwowa, buduje on dla niej willę, która jest nieco wyżej, przy równoległej ulicy, ulicy Kaleczej, i ona ją nazywa Zaświecie. Zaświecie, czyli z dala od świata. Pisała Maryla Wolska w pamiętnikach, że jest to cudowne miejsce na ziemi, że jest ona zatoczona, otoczona wśród, jest wśród drzew, zatopiona w bluszczach, w kwiatach i w śpiewie ptaków. To wszystko jej się bardzo podobało, ale niestety Lwów oczywiście rozbudowywał i w późniejszych już tam wspomnieniach pisała, że Lwów ich wsysa. No i oni również też się rozszerzyli. Na terenie ogrodów mąż Maryli buduje też tę kamienicę jako kamienicę czynszową i z tego czerpali oni też dodatkowe dochody. Gdy urodził się pierworodny syn Maryli, Ludwik Wolski, to Maryla poprosiła Władysława Bełzę, sąsiada z ulicy Ziemorowicza szesnaście, stałego bywalca Zaświecia, o to, żeby został ojcem chrzestnym Ludwisia. I on się na to chętnie zgodził i przyszedł na chrzciny z prezentem, z wierszem własnego autorstwa, czyli Kto ty jesteś, Polak mały. To właśnie ten wiersz dla syna Maryli Wolskiej został specjalnie napisany i na chrzciny mu ofiarowany. Wolscy żyli, można powiedzieć, dość sielankowo tutaj do okresu wojny. Wojna ich stąd wypędziła, nigdy już tutaj więcej nie wrócili, a to wszystko zostało upaństwowione. W, obecnie willa jest w prywatnym ręku, chociaż przeżywała różne okresy, a kamienica została upaństwowiona i od, od, od lat Związku Radzieckiego tutaj e, mieszkają różni ludzie w tej kamienicy, a parterowe wszystkie pomieszczenia zostały wykupione na restaurację. I restauracja Kupoł jest jedną z najbardziej takich, najstarszych prywatnych restauracji we Lwowie.
Nazwa Kupol pod kopułą.
Kupol, czyli pod kopułą, e, aczkolwiek Równolegle właśnie już staramy się przemycić nazwę Zaświecie i na ogrodzeniu, jeżeli pan zwróci uwagę, to jest właśnie wersja polska i ukraińska Zaświecie, Zaswicie, ale jeszcze legalizacja tej nazwy trwa. I ponad dziesięć lat restauracja jest kapitałem polskim. Nieruchomość sama została wykupiona przez Fundację Nasza Warszawa. Jesteśmy po gruntownych pracach remontowych, ale we wnętrzu niewiele tutaj zostało zmienione. Staraliśmy się utrzymać klimat tego dawnego lokalu. Pamiątki, które są tutaj zgromadzone bezpośrednio z tym miejscem, nie są związane, ale chodzi o oddanie klimatu epoki przedwojennego Lwowa. Restauracja przypomina swoim wystrojem przedwojenne lwowskie mieszkanie. I mamy tutaj różnego rodzaju pamiątki zgromadzone, w tym też zdjęcia z różnych pracowni fotograficznych, postaci nam nieznanych. Są portrety Wandy Monet, Artura Grottgera, Maryli Wolskiej, Ksawerego Mozarta, Leopolda von Mazocha. Mamy też kącik przedwojennej lwowskiej reklamy. Najwięcej miejsca oczywiście zajmuje reklama firmy Baczewskiego, słynnej wytwórni wódek i nalewek. I jak Henryk Zwierzchowski mówił, że niektórzy zachwycają się sonetami Mickiewicza, inni czterowierszami Słowackiego, a ja, pisał, zachwycam się czterema butelkami Baczewskiego. <laughs> Baczewscy dbali o reklamę i to się klientom podobało. Mamy też jeszcze dwie sale w stylu takiej pracowni piwnicznej, zrobionej w, jako pracownia Artura Grottgera. No i latem też zapraszamy do naszego ogródka. Na elewacji mamy też przedwojenne pamiątki dawnych reklam lwowskich i wymurowany tak zwany mur warszawski ze starych cegieł z napisami dawnych dzielnic, cegielni lwowskich i tak dalej. I w ten sposób próbujemy opowiadać fragment bogatej historii Lwowa. No, przez te ponad trzydzieści lat gościliśmy wiele ciekawych gości w naszym lokalu, w tym prezydentów Polski i Ukrainy, polityków z różnych frakcji politycznych, przedstawicieli świata kultury, muzyki. Był u nas i pan Penderecki, i Krzesimir Dębski, i pan Skoryk. Ze sportowców to Robert Korzeniowski nas odwiedzał, z takich <laughs> ostatnio właśnie gości. Był też wnuk cukiernika lwowskiego Zaleskiego. Przed wojną była to najlepsza cukiernia we Lwowie. No i listę, powiedzmy, takich znanych postaci można byłoby wydłużyć. W tym też był wnuk i prawnuczka Wolskiej. Wnuk niestety zmarł niedawno, prawnuczka mieszka poza granicami Polski. No i yy, też ciekawe u nas historii właśnie, kiedy ludzie przychodzą i opowiadają swoje historie. Na przykład była stuletnia lwowianka, która na owe czasy mieszkała w Niemczech i mówiła, że przyjechała do Lwowa na wycieczkę, żeby odwiedzić swoje kochane miasto. Czy też taki w sędziwym wieku lwowianka, która mówiła, że jako dziecko z rodzicami wyjechała do Francji i przyjechała z dziećmi i wnukami, żeby pokazać najpiękniejsze miasto.
Także takie historie są bardzo ciekawe.
Pięknie pani to opowie, bardzo ciekawa jest historia tego budynku i tej restauracji. I przyznam się pani, że ktoś naprawdę ma dobrą rękę, żeby tutaj tak to ładnie te eksponaty tutaj pokazać na ścianach. Ja zaraz zrobię film i pokażę to swoim.
Tak, te eksponaty, forma, w jaki sposób one zostały, to zaplanowała Olena Turiańska. To jeszcze poprzedni właściciele gromadzili te wszystkie pamiątki. Wówczas nie było jeszcze ani gorącego kleju, ani dwustronnego skocza, więc trzeba było się rzeczywiście dobrze zastanowić, jak to skomponować, czym to przymocować, żeby to w ten sposób było.
A jeszcze zapytam panią, bo pani płynnie mówi po polsku. Skąd u pani?
No, granice nam się przesunęły, a my ciągle jesteśmy tu.
<laughs> Dobrze, <laughs> jeszcze nie wszyscy wyjechali.
Jeszcze nie wszyscy wyjechali.
Świetnie, świetnie. Bardzo miła pani, pani Beata zaprasza wszystkich, wszystkich, wszystkich moich <laughs> znajomych tutaj do restauracji, która poleca zupy.
Wszystkich serdecznie zawsze zapraszamy.
Zupy solianki, barszcz, yy, barszcz szczawiowy, yy, rosół, tak?
Różnego, tak, tak. Jest zawsze rosołek, będzie żurek bliżej do świąt, już znów na wiosnę będą dania sezonowe. Także wszystko jest własnej roboty, świeże. Panie tutaj w kuchni same przygotowują pielmienie, pierogi, krokiety gryczane.
No to dziękuję bardzo.
Także zapraszamy.
Jeszcze zrobimy tylko zdjęcia tutaj tego, tej dekoracji. Dziękuję pani bardzo, pani Beato.
No.
У мене верх отакий з надписком. Я. Я. І цей надпис.
Ну все, тоді
Світлофор називають.